Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, koszulka ekipy Fantasy już jest. Spokojnie, wy swoje też dostaniecie. Mamy preorder do końca maja, więc jeśli ktoś jeszcze nie kupił albo taką, albo koszulkę Teamu YouTube, aczkolwiek polecam koszulkę ekipy Fantasy, bo na trybunach będzie niebiesko, to macie link pod spodem w opisie i do biletów, i do koszulek. Także pamiętajcie, a my przechodzimy do odcinka. Czas odebrać nagrody. Ale siedzi. Siedzi pięknie, normalnie. piętnaście zero FUT Champions, jak nic. Prawie jak piętnaście Lig Mistrzów. O, tu powinno być. Zacznijmy sobie od razu odcinek od odbierania nagród. Drodzy widzowie, oczywiście Liga druga. Swoją drogą, u was też jest takie gorąco dzisiaj. Powiem wam, że uff, było zimno, zimno, zimno i nagle turbo gorąco. Dobra, Liga druga, sprawdzamy, jak wyglądają nagrody. jeden z trzech, osiemdziesiąt siedem plus. Czy będą jakieś tocy wyjątkowe, dobre? Zaraz zobaczymy. Na razie mamy tutaj totsa honorowego. Cyk, o, kolejna osiemdziesiątka siódemka. I mamy tutaj, oj, to już jest gorzej. Może tu? Może tu coś dobrego? Chyba, chyba niezbyt. Te, no dobra, no jakiś foderek jest. jeden z czterech, osiemdziesiąt sześć plus, sprawdźmy. Dobra. I osiemdziesiąt osiem. Ajajajaj, dobra. jeden z trzech. Team of the Season, player pick. Proszę mi pokazać. Tutaj liczę na coś naprawdę spoko. Tylko to jest dowolna drużyna, więc no właśnie, to może być Bundesliga, to może być jakaś kobieca słaba drużyna też, no na przykład. Więc weźmy sobie tego gościa i możemy przejść do paczek. Także tak wyglądają nagrody, jeśli chodzi o piki za ligę drugą. Ale powiem wam, że nie chcę wchodzić wyżej niż druga liga. Jak wszedłem sobie na chwilę, już tak dwa mecze mi zostały do awansu do ligi pierwszej, to powiem wam, że tam level przyjemności z grania w, w, w FIFA to jest już tak niski, że nie wiem, czy aż tak chce mi się pocić, bo różnica między pierwszą a drugą ligą, jeśli chodzi o nagrody, jest bardzo mała. Nawet w trzeciej lidze według mnie wystarczy sobie siedzieć i po prostu co tydzień wbijać nagrody i to jest wystarczająco, a z trzeciej ligi nie można spaść, także jak przegrywacie, nie wiem, dwiema bramkami, to można sobie wyjść, szukać kolejnego meczu. Ja tak na przykład robię, jak mi brakuje sporo winów, to w taki sposób sobie dobijam później e, te winki. Nie gram całych spotkań, bo nawet mi się nie chce w tym momencie, jeśli chodzi o Rivalsa. Teraz zobaczmy. Mamy pierwszą kartę Team of the Season tutaj w tych paczkach. I sprawdzam, co to będzie. Znowu ten sam ziomek. Ej ty, no cały czas go trafiam. Mordo, proszę cię. Jest K D B też. Mes. Dobra, weźmy tak, że wrzućmy sobie ich na razie na listę transferową. Do jakiegoś S B C na pewno się przydadzą. Dzisiaj też otworzymy paczkę z gwarantowanym zawodnikiem z Ligi Włoskiej.
O, tutaj nie ma nikogo, chyba że będzie fioletowa jakaś karta ukryta. Dobra, nie ma niestety, więc została jeszcze jedna. Jeszcze jedna paczka. osiemdziesiąt sześć plus razy dziesięć. Mamy totsa, oby nie jednego, proszę. Coś dobrego, no. Cokolwiek. To nie jest dobre, ale mam nadzieję, że to będzie podwójny walkout i wtedy się okaże. Obracaj się i siu. Nie, no kam, ej, no proszę was, jaki jest drop na tego gościa? dziewięćdziesiąt pięć procent? Przecież są inni zawodnicy jeszcze. Ja zaraz zrobię S B C o gwarantowanego zawodnika z Ligi Włoskiej i trafimy też tego ziomka. Zobaczycie. Czas w takim razie sprawdzić. Najpierw paczka z jednym gwarantowanym zawodnikiem Team of the Season z reszty Europy. I zobaczmy, kto to będzie. Belgia, Cam, Pro League. Dobra, to możemy skipnąć, tak mi się wydaje. dziewięćdziesiąt pięć. Ile ten ziomek może kosztować? trzydzieści tysięcy. Patrzcie, overall dziewięćdziesiąt pięć. pięć na pięć gwiazdki. Takie playstyle. I kosztuje tylko trzydzieści ka. Wow. Ej, teraz jak mamy gościa, który ma overall dziewięćdziesiąt siedem, to się będziemy zastanawiać, czy on w ogóle na ławkę się nadaje. Może być taka sytuacja. Gwarantowany zawodnik z Serie A Team of the Season. Sprawdzam, obczajam, czy to będzie ten pan, o którym wam mówiłem. Nie, to Locatelli jest, tak mi się wydaje. Pokażcie Juventus, jestem pewien. Ta. Juventus, Locatelli. Także też tak średnio. piętnaście ka. Co my tutaj mamy? Ewolucje są robione. Boję się takich składów. Przyznam się szczerze, boję się takich składów, bo to się, to się źle kończy. Oj, nie zdążę. Nie zdążyłem. Wiedziałem, że jak sobie tą piłkę tak przyjąłem, to już będzie ciężko ją uderzyć. Dobra, ale... Ale pres, ale pres, szefie. Teraz. Tak jest, Pele na jeden do zera. Tam jeszcze był faul na skrzydle, ale mamy bramkę szybko strzeloną. Dobra, jedziemy po drugą. Tak, od razu. I jak na bota. Cyk! dwa zero. Sonic, Sonaldo, nazywajcie jak chcecie. Zdobywca Ligi Europy. Swoją drogą, naprawdę współczuję wam wszyscy kibice Manchester United. Przegrać finał i jeszcze z totkami. Ach, szkoda gadać. Dobrze, jest trójeczka. I będzie chyba rage quit. Tak mi się wydaje, że to szybki, szybki mecz, szybki pierwszy wygrany. Uuu, ale by to ładnie zrobił Son. Ej, piękne to było. Dobra, z góry, panowie. Dobra, spróbujmy po krótkim Sonem na cztery zero. Gramy dalej.
Siu. I piętką. O nie no, piętką miał być ziomuś. No dobra, może teraz będzie Rage Quit. Tak jest, pierwszy mecz za nami, mamy jeden zero w kwali, za chwilę drugie spotkanie trzeba rozegrać, ale najpierw przed nami jeszcze paczki. Jako mały przerywnik otwórzmy sobie więc paczki osiemdziesiąt pięć plus i zobaczmy, czy tutaj uda się dropnąć kogoś fajnego. Okej, to jest Sommer, tak? Nawet nie wiem, jaki overall ma Sommer. osiemdziesiąt siedem, e, N D K dziewięćdziesiąt jeden, dobra, to można sobie skipnąć. W ogóle nie wiem, dlaczego myślałem, że Sommer jest w Team of the Season. Nie wiem, nie mam pojęcia. Jeszcze trzy takie paczki przed nami. Czy będzie tutaj ktoś niebieski? Zaraz się okaże, póki co nie ma, może być jedynie fioletowy. Powoli mi się zapełnia ta lista duplikatów też, ale to w sumie dobrze. Może jakieś fajne, ciekawe S B C wyjdzie z okazji La Liga, to wtedy sobie to wszystko zużyjemy i przepalimy, bo to już jutro. A tutaj? Tutaj też nie ma nic. Ta osiemdziesiątka to w sumie mi jest niepotrzebna, mogłem go zużyć i wyczyścić trochę tą listę duplikatów. No i ostatnia paczka przed nami, jak widzicie tutaj już nic ciekawego nie było, więc tych zabieram sobie do klubu i gramy drugi meczyk. Zobaczmy, co w drugim meczu. Campbell na środku obrony, tu mamy też Firmina, o nie! Jak widzę tą panią na ataku, to ja już wiem, co tu się zaraz wydarzy. Nie cierpię, no po prostu nie cierpię. Oj, przesuwał się, ale po ziemi szczurek piękny. Piękny wszedł, także jest dobrze, zaczynamy od jeden zero, ale coś czuję, że tutaj będą problemy w tym meczu. Ja wyczuwam kłopoty. Oho! Oho! No nie! Ziomek się przestał ruszać i mnie wyrzu- magicznie wyrzuciło mnie z serwerów. Świetnie. Wybitnie. Dziękuję. No cóż, drodzy widzowie, w takim razie trzeba znaleźć kolejnego przeciwnika. Dobrze, że to są kwalifikacje, a nie już FUT Champions, ale nie wiem, jak oni to robią, nie wiem, jak to działa, ale zdarzają się takie rzeczy. Sami jak gracie, to dobrze wiecie. Ale Pele tutaj zakręcił, że on sam nie wiedział, w którą stronę pójdzie, czy w lewo, czy w prawo. Dobra. Spróbujmy Son, czy lewa, czy prawa noga, bez różnicy, dwa zero w ósmej minucie. Oby to był może szybki mecz, szybki rage quit, zanim wyrzuci mnie magicznie znowu z serwerów. O, proszę. Oddaj to. Pięknie, trzy zero.
Z pierwszej. Lewa noga, ale w ogóle tak inaczej to uderzył, no nie? Czyli będzie chyba Rage Quit w tym momencie. Tak jest, dobra, mamy kwalifikacje zrobione. Przygotowałem sobie też paczkę z S B C, która zawiera stu zawodników, więc otwieramy, sprawdzamy. Jeden gwarantowany osiemdziesiąt pięć plus, mamy jakiegoś totsa, być może to nie będzie jedyny Team of the Season S T, Niemcy. A, aha, czy nie. Aha, dobra, bo ja się poryłem, myślę, jak to jest możliwe, że Team of the Season z Bundesligi mi tu wylatuje, jak ich nie ma w paczkach. Ale dobra, no przecież to chodziło o kartę, która wychodzi pierwsza. E, mamy panią Williams, prawa obrona szesnaście ka, taka jej wartość, jeśli chodzi o kartę. Czy ktoś tutaj w duplikatach się jeszcze kryje, czy raczej nie? Zobaczmy sobie. E, oj, coś tam na końcu jeszcze było. Okej, no jedna karta dziewięćdziesiąt cztery. Też wartość około dwadzieścia ka. I na koniec dzisiejszego odcinka odbierzemy sobie Player Pick dziewięćdziesiąt jeden plus, jeden z trzech oczywiście z Totsem gwarantowanym i czekamy na to, co nam jutro przygotuje właśnie E A. I tutaj zaczynamy od karty dziewięćdziesiąt cztery, do tego dokładamy znów dziewięćdziesiąt cztery i teraz patrzcie, dziewięć, siedem, trzy, dwa, jeden, aha, dobra, to jednak nie. Tak czy inaczej, widzimy się kolejnym razem, dziękuję wam bardzo serdecznie, trzymajcie się mordki, dobrego dnia i piona!